Koluci? Arango? Nie przyszedł? Nie, jest u dyrektora. Nieprawda. Złapali go nie tylko na gorącym. Uważaj, co mówisz. Powiedziałaś im, że jest z Julietą? Nie. Żal mi go. Zasłużył sobie. To przez hormony. Cisza. Dokończę rozdawać egzaminy. Miguel nie przyszedł na lekcję. Ciekawe co wymyślił Pascual. Umie tylko dawać nagany. Miguel ma ich za dużo. Jeśli dostanie kolejną, wyrzucą go z liceum. Wyrzucą? Mówiłam ci setki razy. Co cię to obchodzi? Hajtnie się i odejdzie ze szkoły. Nie przesadzaj. Mnóstwo dzieciaków to robiło i ich nie wyrzucili. Nie byli stypendystami i nie mieli tylu nagan. Sprawdzę, co się dzieje. Pora się przebrać na zajęcia z choreografii. Peter, to ja. Muszę porozmawiać z Tatą. Jak to na zebraniu? Niech do mnie zadzwoni. To sprawa życia lub śmierci. Byłam na kolacji z Twoim Ojcem. I co? Opowiadał o tobie, w szkole i nie okazał mi żadnego zainteresowania. Nie mów. Wydawał się skrępowany. Mówiłam, że tata jest wstydliwy. Trzeba go ciągnąć za język. Oby. Bo jeśli ze mnie zakpiłaś, gorzko pożałujesz. No wie pani? Jak mogłabym kpić z najfajniejszej osoby w szkole? Mam nadzieję. Dlaczego pani Lulu nie przychodzi? Muszę wam coś powiedzieć. Pani Lulu wzięła urlop. I jeszcze nie skończyłam. Dostaniecie nową nauczycielkę. Bądźcie dla niej miłe. Nie wytrzymajcie, dzięki temu będziecie mieć silne mięśnie brzucha. W górę. Ma świetny głos. Chyba jest lepsza od Lulu. Jeszcze osiem. Tak nie można. Chłopaki nas podglądają. Witajcie, mężczyźni, miło, że interesujecie się moimi zajęciami. Wejdźcie, nie, proszę pana, proszę pani.

Co tu robisz? Chciałaś ze mną rozmawiać. Nie tutaj. Chodźmy gdzieś. To wszystko jest bardzo dziwne. Myślałem, że chodzi o Walerię. Nie. Od kiedy to przejmujesz się Miguelem? Nie zależy mi, żeby tu został. Przeciwnie. Ale żal mi go. Udowodnię, że nie jestem taka pusta, jak twierdzi. Pomyślałam, że możemy mu pomóc. W końcu porządna za mnie dziewczyna. Nie mów tylko, że to ja Cię prosiłam. Nic nie powiem. Przemyślałaś swoje zachowanie w stosunku do Walerii? Tak. Pomyliłam się. Wybacz. Chcę to naprawić. Dlatego przyjdę na kolację. Niestety odwołałam ją. Nie mów. W takim razie pójdziemy kiedy indziej. Świetnie. Kocham Cię.